Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie, kochani. Witajcie 14 sierpnia, w czwartek. Ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki właśnie nasz czas dla duszy. Justyś już pojechała do domu. Wracamy do codzienności, do pracy. Kochani, zapraszam na analizę czakr. Koszt czakr jeszcze przedłużyłam do końca sierpnia 50 zł. Zapraszam na sesję czytania Kronik Akaszy. Sesja jest to głęboki wgląd w duszę, w to, co się dzieje. Jest to odczyt zapisu Twojej duszy. Sesja jest w cenie 400 zł, ale pamiętajcie, że nie zawsze pieniądz musi być formą wymiany energii. I zapraszam, kochani, również na naszą stronę. Duchowi Przyjaciele. Tam się dzieje, tam się po prostu dzieje. Mamy już sporą, sporą liczbę duchowych przyjaciół. Zapraszam również do wstawiania postów na tej grupie. Wstawiajcie posty, piszcie. Tylko kochani, mówię od razu, jeżeli ktoś jest jeden dzień i wstawia reklamę, co ta osoba nie robi, nie akceptuję tego. To ja to odrzucam. To ja to odrzucam. Zaangażuj się w grupę, pokaż, że chcesz być w tej grupie, pokomentuj, chociaż zostaw jedną łapkę. Zostaw jedną łapkę. Nie tylko brać, trzeba też dać. Nie tylko brać. Ale też również, kochani, często odrzucam osoby, które nawet nie mają ochoty odpowiedzieć na jedno czy dwa pytania, trzy tam, właściwie nawet na jedno, jak ktoś odpowie. Żebyśmy zobaczyły, że nie to, są to sztuczne konta. To ja w większości odrzucam. Justyś jeszcze ma cierpliwość, pisze wiadomości. Ja w większości takie konta odrzucam, chyba że od razu wejdę i zobaczę, że to jest prawdziwe konto, że są komentarze innych osób, że te osoby są prawdziwe. To jeszcze tak, ale też już nie będę tego robić, bo stwierdziłam, że jeżeli nie chce Ci się odpowiedzieć na trzy pytania, to ta grupa na dobrą sprawę też nie będzie chciało Ci się tam nic wnieść. Pamiętajcie, że równowaga w braniu i w dawaniu to jest taki porządek energetyczny. Dawaj tyle, ile bierzesz. Bierz tyle, ile dajesz. Jak będziesz tego świadom, będziesz potrafił brać, czy potrafiła brać, będziemy potrafić brać, to wszechświat będzie nam dawał więcej powodów do tego, żebyśmy mogli sobie brać. Będzie nam coraz więcej dawał. Ale też jak bierzesz, to i daj w drugą stronę. Tyle, ile wziąłeś w twoim poczuciu, to tyle daj w drugą stronę. A w szczególności, wiecie, taki ten porządek energetyczny brania i dawania powinien być zachowany między innymi ludźmi. Zobaczcie, idzie gdzieś się, czegoś się słucha, gdzieś się jedzie film oglądać, idzie się na sztukę, kupuje się bilety.
Kupuje się bilety i tam idziesz i dasz, zanim weźmiesz. Idziesz do sklepu, kupujesz jedzenie. Ja wiem, że te ceny są wywindowane, że one są bardzo wysokie. Ale jak spotykasz się z drugim człowiekiem, idziesz się zwierzać, idziesz wylewać na siebie z siebie, masz psiapsi i ta psiapsi cierpliwie ciebie słucha. A ty chodzisz i płaczesz, że po raz piąty rozstałaś się z tym samym mężczyzną i chyba z tego jednak nic nie będzie. Że po raz trzeci chcą cię wyrzucić z pracy, albo coś tam się dzieje i nie możesz sobie poradzić. Coś tam ci nie pasuje, gdzieś tam cię coś uwiera. Zobacz, ile ty chodzisz do swojej psiapsi, jej opowiadasz i co ty jej dajesz, a ile czasu ona do ciebie przychodzi. Ile ty od niej bierzesz tych takich energii, wiecie, odwrotnych, albo co ty jej w zamian dajesz. Popatrzcie na to, naprawdę trzeba czasami na to uczciwie popatrzeć. Ja mówię, nie zawsze, słuchajcie, pieniądz jest formą wymiany energii. Wiadomo, u mnie to jest moja praca, ja w ten sposób pracuję. Nie mogę, żeby pracować tutaj na kanale, ja nie mogę pracować fizycznie już tak dużo. Wczoraj przygotowywałyśmy z Justyś pewną rzecz. Godzinę czasu zajęło nam zrobienie i obróbka jednego zdjęcia, żeby to dobrze wyglądało. Tak to wygląda, kochani. Tą pracę, wy widzicie tylko 10-minutową pracę na YouTubie, a ja mam 40 minut pracy. Także to jest dużo takiej pracy ukrytej. Ale u mnie to jest moja praca. I w momencie, kiedy przychodzisz do mnie na sesję czy na analizę czakr, zapraszam, naprawdę, słuchajcie, na analizę czakr zapraszam. Kiedy przychodzisz do mnie, to ja wykonuję pracę. I ja w pewnym momencie już się nauczyłam, w momencie, kiedy mistrzowie mi powiedzieli, jak nie zaczniesz brać pieniędzy za sesję. Bardzo długo czytałam, tak po prostu zadziękuję, bo ja to traktowałam jak trening. Ja się w ten sposób uczyłam. Bardzo długo, po prostu bardzo, bardzo długo. Ale w końcu mistrzowie powiedzieli, jak nie nauczysz się brać, to my ci zamkniemy kroniki i nie będą się otwierać. Więc ja ze strachu, pilny uczeń, no jak mogą mi zamknąć kroniki? Słuchajcie, myślałam, że mi gardło rozwali, kiedy pierwszy raz miałam komuś powiedzieć cenę za kroniki. Ale jeżeli wy też czujecie, że ktoś z was bierze i bierze i bierze i bierze i nic nie daje, to albo przestańcie dawać w tą stronę, Kiedy czujecie taką niesprawiedliwość. Albo po prostu powiedzcie, słuchaj, chodź pójdziemy gdzieś na kawę, postaw kawę, co energia się wyrówna. I wyrówna się. Może ten ktoś po prostu nie wie o wyrównaniu energii, o tych prawach energetycznych. Ale też, kochani, jest coś takiego i to tak panuje wśród Polaków też, dobro wraca, dobro wraca, a będę czynić dobre uczynki, bo dobro wraca. Kurczę, guzik wam powiem, a może to dobro już nie wróci do ciebie, może właśnie kiedyś w poprzednim wcieleniu nabrałeś, nabrałaś, brałeś, brałaś i nic nie dawałaś i teraz będziesz tylko na przykład z siebie dawać. Więc jeżeli robisz coś z myślą, że dobro wraca, ja wiem, że to się troszeczkę może kłócić z tym, co na początku powiedziałam, ale to jest zupełnie coś innego. Jeżeli ja robię coś z myślą, że to dobro do mnie powróci i dlatego robię dobro, to to dobro nie wróci. To dobro do mnie wróci, kiedy ja naprawdę robię coś po cichutku dobrego, z serca. Teraz są najlepsze te TikToki, są najlepsze Instagramy w momencie, kiedy ludzie nagrywają pomoc. Rozmawiają ze starszymi osobami na ryneczkach, dają pieniądze, nie biorą towaru. Zrób to, okej, bez kamery i wtedy tą osobę, jak masz ochotę, to nagraj i poleć. Zobaczcie, jakie pani ma piękne kwiatki, a nie to, co zrobiłam. Wzięłam jeden bukiecik, a zapłaciłam za 5. Zostawiamy to. To zostawiamy. Jeżeli ma być to dobro, dobro lubi ciszę. Jeżeli chcesz komuś pomagać, pomagaj po cichutku. No dobra, kochani, zobaczymy, jaka karta nam wyleci. Ale nie bójmy się wołać o wymianę energetyczną. Naprawdę, kochani, nie bójcie się. Jeżeli czujecie, że ktoś gdzieś z was za dużo bierze, to powiedzcie stop. My jesteśmy też tacy, nie jesteśmy niewyczerpalni. Jeżeli ktoś się słabo ładuje energią, no bo po prostu nie potrafi jeszcze, to może się czuć zmęczony, może mieć takie bóle mięśni, może mieć niechęć do życia. Za dużo energii jest ciągnięte z tej osoby. A wiedzcie, że mamy podczepy energetyczne. Różne dziwne rzeczy wkoło nas fruwają i latają. To się dzieje. Ten świat energii jest realnym światem, niewidzialnym światem. To się, kochani, dzieje.
Przeróżne istoty tutaj koło nas fruwają i sobie z nas energię jeszcze jedzą. Oczywiście możemy się ochronić, obronić, bo tak by nas pożarły i byśmy się nie ruszali. Co karty chcą nam powiedzieć? Co karty chcą nam powiedzieć? Plejady, kochani, podwójna misja, channeling i rozwój ludzkości. Wczoraj Justyś wstawiła muzykę na Facebooka, na naszą grupę plejadiańską muzykę. Słuchajcie, wpiszcie sobie na YouTube i słuchajcie, ja się rozpływam. Podwójna misja, channeling i rozwój ludzkości. Podwójna misja. Wiecie, ja tak myślałam, że ta karta może dzisiaj wylecieć. Ci nasi plejadianie, plejady. Plejady gwiazd. Gdzie my cię mamy? Plejadanie są grupą istot gwiezdnych, które stawiają sobie za zadanie zwiększenie wibracji planety i dzielenie się nową świadomością poprzez twórczość oraz technologię. Ucieleśniali się na Ziemi praktycznie od początku ludzkości. Jesteś duszą, która ma podwójne zadanie: rozwój na poziomie duchowym i zwiększenie wibracji planety. Jeżeli zostałeś powołany do pisania, mówienia lub tworzenia przekazów, to jest znak, który zachęca cię do kontynuowania. Twoja praca jest skierowana boskością ze wszystkich rodzajów dusz. Plejadianie są najbardziej rozmowni, więc niewykluczone, że już zacząłeś przekazywać część tej pracy do trzeciego wymiaru. Należą ci się podziękowania za to, że masz swój wkład w realizację własnego planu. Potrzebna jest Twoja obecność i Twoje wyjątkowe światło. Przekaz Twojego światła. Połóż rękę na sercu i powiedz: wzywam świadomość Plejadian, najwyższych królestw i najwyższego dobra ludzkości, aby działała poprzez moją osobę. Niechaj stanę się kanałem przekazu dla jedynie najczystszego światła, istoty źródła. Niechaj przekaz, który umożliwiam, służy również mnie.
Tak, kochani. Kiedy pamiętam, spytałam się mistrzów, skąd pochodzi moja dusza. Powiedzieli mi Plejada. Powiedzieli mi Plejada. Co ja się wtedy musiałam naszukać, kochanie. Nie miałam kompletnego pojęcia, kto jest kim, po co, na co, dlaczego. Tak, bo dusze, Arturianie są jeszcze, kochani. Mam dusze, one oprócz tego, że pochodzą z jednego miejsca, to też się podzieliły na takie misje, na takie rody. I te rody mają spełniać swoje misje na planetach. I to tak, kochani, wygląda. Arturianie chodzą do szkoły arturiańskiej, Plejadianie do plejadiańskiej, a jeszcze tego parę jest. Przytulam Was, kochani, życzę cudownego dnia. Pamiętajcie o równowadze energetycznej. Kiedy bierzecie, to i dajcie. Kiedy dajecie, to nauczcie się brać. Trudniej jest brać niż dawać. Ale to też jest nasza lekcja. Trudniej jest brać, ale kiedy nie potrafimy brać, wszechświat może nam poblokować dostęp. Przytulam Was z całego serca. Pięknego dnia życzę. Magda.